Cześć, witajcie w materiale z gry Relicta, konkretnie z dema Relicty, które możecie sprawdzić jeszcze teraz, kiedy, przynajmniej w dniu, kiedy publikuję ten materiał, 17 czerwca. Do 22 czerwca możecie demko sprawdzić na Steamie, tak jak masę innych dem gier niezależnych, bo trwa teraz festiwal gier na Steamie właśnie. Było już coś podobnego jakiś czas temu po odwołaniu Game Developer Conference, natomiast teraz z racji tego, że no odwołano też E3 i te inne wszystkie takie eventy tradycyjne, to postanowiono, twórcy niezależni i Steam, Valve zorganizowali taką naprawdę ogromną akcję, gdzie gier do przetestowania niezależnych jest po prostu tyle, że każdy znajdzie coś dla siebie na pewno, więc polecam, zajrzyjcie na Steama, bo to, co można tam znaleźć, jest naprawdę zaskakujące. I strzelanki, i jakieś platformówki, i gry logiczne, i jakieś eksperymentalne tytuły, naprawdę jest tego mnóstwo i co najmniej kilkadziesiąt jest naprawdę wspaniałych tytułów tam do ogrania w wersjach demonstracyjnych, ale my się zajmijmy Relictą,
And that was that for today. Let's get back to the lab. Compile the raw data for Nisus.
ponieważ akurat taki tytuł wybrałem.
I'll grab a bite and get to analytics in the evening.
Z tych kilku, które już zdążyłem ograć, oczywiście pewnie jeszcze coś mi przyjdzie do głowy, natomiast nie wiem, czy ze wszystkich zrobię materiały, bo to też by było trochę trudne.
Mind if I crush with you tonight? Sure, let's have a chai.
Ale tak, Relicta to jest gra dla fanów gier logicznych, jak już zresztą pewnie widzicie.
I wasn't doing anything crucial, just some era-defining science. What's your landing window?
Gier logicznych takich w stylu Portala, czy w stylu The Turing Test, była taka produkcja kiedyś.
ETA plus 2:20. Right. I'll meet you at the hangar. Roger that. Also, I hope you have some
Więc mamy trójwymiarowe otoczenie, poruszanie się jak w grze FPP normalnej, natomiast sednem jest właśnie rozwiązywanie prostych łamigłówek środowiskowych. Mamy też tutaj wątek fabularny oczywiście i są takie momenty, że się poruszamy po takiej bazie dużej, gdzie praktycznie nikogo nie ma, więc moim zdaniem twórcy mogli z tego zrezygnować i nic by się za bardzo nie stało, bo czasem jest tak, że nie wiemy <laughs> nawet gdzie iść, do którego wyjścia konkretnie. Natomiast to jest drobnostka. Ważne jest to, że sam gameplay jest naprawdę świetnie pomyślany. Działa to w ten sposób, że mamy dwie takie rękawice, nie wiem jak one się nazywają profesjonalnie, natomiast w każdym razie możemy nadawać różne cechy takim... To nie są skrzynki, to są bardziej kostki, tak? Kostkom. To działa trochę jak baterie, tak? Że jest plus i minus i plus i minus się odpycha, znaczy plus i minus się przyciągają, a dwa plusy się odpychają, tak? I to na tej samej zasadzie właśnie działają te kostki, tak? Czyli jeżeli mamy, proszę bardzo, tu widzicie czerwoną i niebieską przy sobie, to one są razem złączone, a kiedy zmienię kolor tej drugiej też na czerwony, to wtedy odpychają się nawzajem. I to jest jakby podstawa rozwiązywania wszystkich zagadek w tej grze. Natomiast później dochodzą nam jeszcze takie, jak tu widzicie zresztą, mamy takie przyciski, na których musimy stawać sami albo stawiać te kostki. Możemy jeszcze, dochodzi nam bardzo szybko trzecia funkcja naszych rękawic, czyli jeżeli wciśniemy przycisk środkowy myszy, to widzicie nad kursorem, tym takim na środku ekranu jest też taki żółty trójkącik, to on właśnie oznacza, że możemy nadać kostce taką cechę, że ona lewituje w powietrzu, więc wtedy na przykład jak odepchniemy tą kostkę drugą, to ona dalej leci, no i unosi się nad ziemią, więc może dotrzeć w inne miejsca i tak dalej, i tak dalej. Tutaj na przykład nad tym długo strasznie <laughs> siedziałem, ale w końcu wpadłem, że mogę zrobić coś takiego. Właśnie pokazywanie materiałów gameplayowych z gier tego typu jest o tyle skomplikowane, że ja tu pokazuję parę minut rozgrywki, natomiast spędziłem nad tą samą jedną zagadką bodajże z 10 minut. To nie jest może zbyt, to nie świadczy może o mnie zbyt dobrze, ale w sumie zagrajcie sami, zobaczycie, czy szybciej wam to pójdzie. Chociaż teraz macie rozwiązanie tutaj w sumie częściowo przynajmniej pokazane, więc no cóż. Natomiast na pewno, tak jak mówiłem, rozgrywka jest bardzo przyjemna i chętnie zagram w pełną wersję. Niestety to demo się kończy w takim momencie, że tak naprawdę nie dało się do końca ostatniej takiej zagadki w tym demie ostatecznie rozwiązać i potem tylko był napis, że gratulacje, skończyłeś demo, więc no niestety nie było to takie długie, jakbym chciał, ale to też właśnie świadczy o tym, że jednak produkcja jest naprawdę, naprawdę niezła i będę czekał na pełną wersję, która ma się ukazać jeszcze w 2020 roku, pod koniec. Demo jest dostępne tylko na PC-tach, natomiast pełna wersja, z tego co widziałem, trafi także na konsolę, więc dajcie znać, jak wam się podoba to, co widzicie, czy lubicie takie kombinowanie. Pozornie nudne, jak się ogląda, też nie byłem pewien, wydaje mi się, że jak się ogląda, to nie jest tak ciekawe, jak się gra oczywiście. To też nie jest portal, gdzie mamy też te dynamiczne fragmenty ze skakaniem przez właśnie portale. Natomiast naprawdę mówię wam, pod względem gameplayu, jeżeli lubicie gry tego typu właśnie zagadkowo-logiczne z manipulacją otoczeniem, to Relicta powinna zwrócić waszą uwagę, a o tej grze praktycznie za bardzo się nie mówi, nie widziałem za bardzo trailerów i tak dalej, i tak dalej, więc pomyślałem, że to dobra okazja, żeby ten tytuł właśnie wam przybliżyć, więc przypominam, możecie jeszcze przez parę dni sprawdzić demko na Steamie, więc potem możecie nawet, jak spróbujecie, dać znać w komentarzach, jak wam się spodobało. To by było na tyle, natomiast ode mnie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.